Cześć, witam Was serdecznie. Tak się Wam spodobał film z takiego żywego zlecenia, że postanowiłem pokazywać Wam więcej filmów, na których robimy konkretne zlecenie. Dzisiaj zapraszam Was do krainy ślubów. Słuchajcie, mamy takie nieduże zlecenie w sumie ślubne i chcę Wam pokazać, jak wygląda przygotowania, jak organizujemy to wszystko. Mamy już z tyłu przygotowane część roślin, część jest schowanych w chłodni, żeby im było cieplej, ponieważ mamy ogromny upał w tym momencie. Za chwilę pokażę Wam na rozpisce, jak tłumaczę mojemu zespołowi, co mamy robić oraz pokażę przykładową kompozycję, jaka będzie na tym ślubie. Zapraszam. Przygotowałem takie zestawienie, co będziemy robić. Jedna z kompozycji będzie na wysokim postumencie, takim typu wuwuzela. Mamy tu przygotowane, zaraz zobaczycie. Kompozycja będzie lekko rozluźniona, z taką dość dużą ilością kwiatów i z różnorodną zielenią. Inne kompozycje na tym samym przyjęciu to niskie kompozycje, które będą na przemian stały z tymi dużymi. Niskie zrobimy na malutkim szklanej nóżce. Również będą podobne, tylko oczywiście mniejsze. Kwiaty, które przyszykowaliśmy do tego, żeby stworzyć takie kompozycje, to m.in. hortensja, piwonia, gałązkowa róża, duża róża, goździk, eustoma, tutaj zembla chryzantemka do wypełnienia, eukaliptus, trochę liści buczyny, pitosporum, gipsówka i inne liście. Zobaczcie tutaj w tym momencie mamy przygotowane ten mały postumencik już z gąbką, która wcześniej jest namoczona i zabezpieczona taśmą kotwicą oraz taki duży postument, który nazywa się wuwuzela i dużo różnych kartek, na których mamy napisane, co mamy robić. Tu jest więcej gąbki, bo kompozycja będzie znacznie większa i musi być bardzo dobrze przytwierdzona. Zaczynamy pracę. Przy kwiatach już się dzieje, dziewczyny szykują zestawy, bo na samym początku, słuchajcie, przygotowujemy sobie zestaw roślin, które będziemy używać do tej kompozycji. Żeby było prościej, żeby było tak, jak jest wyliczone, bo pamiętajcie, że budżetowanie to bardzo, bardzo ważna sprawa. Mam przygotowany zestaw tych roślin, które tu użyję. Ja zazwyczaj przygotowuję troszkę mniej na tym zestawie niż jest w budżecie, bo sami zobaczycie, że jak dokładam tych roślin, to okazuje się, że jednak trzeba gdzieś tam uzupełnić jakąś dziurę, jakąś przestrzeń i właśnie wtedy ten nadmiar, który nam tam z tyłu zostanie, wykorzystamy do dekoracji.
Mam przygotowane hortensje. Hortensja kolumbijska, słuchajcie, przychodzi do nas w kartonach, jest nawadniana i wtedy nabiera takiego turgoru i już jest pięknie do wykorzystania w kompozycji. Mamy również piwonie, jest czas na piwonie, więc mamy mniej i bardziej rozwinięte te piwonie, żeby zrobić taką większą różnorodność. Jeśli chcecie troszeczkę nawinąć piwonię, to zawsze można ją lekko rozsunąć, dmuchnąć w nią delikatnie i wtedy ona się bardziej będzie zdecydowanie nawijać. Zacznijmy. Ja normalnie zaczynam od tego, że daję pierwsze kwiaty, ale większość z Was i w większości kwiaciarni robi się odwrotnie. Najpierw robi się zieleń, później dodaje się kwiaty. Ja tak uważam, że jednak te kwiaty powinny być najpierw, z racji tego, że mniej wtedy tej zieleni dodaję, mniej uzupełniam tą kompozycję, a zieleń zawsze pije więcej wody niż kwiaty. W związku z tym, jeśli mam jej dużo, to one szybciej wypijają mi jednak wodę z tej nasączonej gąbki. Jeżeli mam taką hortensję większą, pamiętajcie, żeby zobaczyć, czy nie trzeba gdzieś oderwać, bo czasami gdzieś spadło troszeczkę wody na tą hortensję i ona jest troszeczkę przybrudzona. Nie lubię tych dużych kul hortensji, bo te duże kule robią mi taką dużą przestrzeń, którą nie mogę rozbić. W związku z tym bardzo często odrywam część tej hortensji, tych drobnych elementów i daję je troszeczkę głębiej. Na sam początek daję jej, żeby one mi przykryły lekko już tą gąbkę. Oczywiście za każdym razem podcinam nożykiem łodygę i szykuję te hortensje, odrywając te kawałki. Z każdej przynajmniej jedną, dwie sztuki takiej hortensji odrywam i wkładam ją tak bardzo blisko gąbki, żeby przykrywało mi już tą gąbkę. Odwracam. Zawsze pamiętajcie, żeby odwracać tą kompozycję, z każdej strony musimy na nią patrzeć. No i co najważniejsze, ja powtarzam to moim kursantom na wszystkich kursach takich ślubnych, że kompozycję powinniśmy robić w tym momencie, w takim zestawie, jak będzie stała na stole. Nie robimy jej na nisko, pakując kwiaty od góry, tylko tak będzie stała na stole i tak musimy ją tworzyć. Wiem, że niektórzy są Trochę niżsi ode mnie i jest problem, ale to wtedy można na lekkim podniesieniu robić. Dlaczego tak robimy? Kompozycja na stołach gości powinna być ładna przede wszystkim z tej strony, nie od góry. Jeśli postawimy sobie ten stojak nisko i zaczniemy kłaść kwiaty, to w 90% zawsze tych kwiatów będzie więcej u góry, a tutaj będzie nam brakowało i będziemy musieli dodawać kolejne, żeby uzupełniać. Wkładam sobie te kolejne elementy, tak jak mamy tutaj ustalone. Oczywiście pod odpowiednim kątem. Jeśli mam już za dużo tych drobnych elementów, to zostawiam je. Będziemy robić niskie kompozycje, na pewno się tam nam przydadzą. Dodam troszeczkę liści od piwonii. Liście od piwonii fantastycznie nadają się na wypełnienie. Tworzą nam ładną przestrzeń, dają nam piękny kolor i przy okazji zasłaniają ten techniczny element, jakim jest gąbka florystyczna. Jeśli mamy je za duże, zawsze możemy je ściąć odpowiednio i oczywiście pod odpowiednim kątem wkładamy. Mam włożone właściwie te większe kwiaty. Zobaczcie, ja robię takimi różnymi poziomami tą kompozycję, żeby była puszysta i żeby przykrywała mi gąbkę pierwsza część, a druga dopiero wychodziła. Te wszystkie drobniejsze elementy będę dawał na sam koniec. Ważne, abyśmy włożyli tą zieleń tak, aby przykryła nam całą tutaj tą dolną część. Zieleń oczywiście i kwiaty. Wkładam na przykład taką piwonię troszkę dalej w tym momencie, żeby już zaczęła przykrywać tą kompozycję. Różyczka gałązkowa, która bardzo dobrze się sprawuje w takich kompozycjach. Małą, tak jak wspomniałem, jeżeli odrywam, odkładam. Wykorzystamy też do innych tych mniejszych elementów. I pod odpowiednim kątem wkładam tą różyczkę do gąbki. Drobne elementy typu eustoma, może być nawet też goździk, który nam tutaj da ciekawą plamę. Wkładamy powyżej tej głównej bazy.
Dopiero na sam koniec będę pracował nad kształtem. Zostawiam sobie trochę tych elementów, takich drobniejszych, żeby uzyskać tutaj odpowiedni kształt kompozycji. To jest taka klasyczna kompozycja. Tak naprawdę na taki klasyczny ślub, który jest lekko glamurowy, ale z dodatkiem takiej delikatnej zieleni, czyli właściwie przewaga jest kwiatów. Kwiaty będą stanowiły tutaj mniej więcej około 70%, a tylko te 30% to jest zieleń, która będzie wychodzić gdzieś pomiędzy, troszeczkę tutaj wychodzić w dół i całość będzie właśnie tak skomponowane razem z kwiatami. Mamy bazę zrobioną i tak jak wspomniałem wcześniej, ta zieleń, którą niektórzy dodają na samym początku, ja dodaję na końcu. I teraz zieleń ładnie nam wypełnia te miejsca, gdzie jest jeszcze do wypełnienia, a nadaje dodatkowego charakteru całej tej kompozycji. Oczywiście, żeby ona super wyglądała, wymaga jeszcze trochę pracy, musimy jeszcze uzupełnić, zrobić troszeczkę w dół tych kwiatów z każdej strony i zadbać o cały kształt kompozycji, ale to, tak jak wspomniałem na początku, robimy tak naprawdę na sam koniec, zostawiając to kilka elementów, które tworzą nam całą bryłę. Doskonale do tego nadawać się będzie taki przewieszający się eukaliptus, który, zobacz, jak go wkładam i tnę odpowiednio, czyli całą gałązkę tnę na 2-3 elementy. Nie jest mi potrzeba, żeby wkładać tu całą tą gałąź i żeby stworzyła się taka zbrylona część samego eukaliptusa. Bardziej mi się zdecydowanie podoba i lepiej wygląda, jeśli ten eukaliptus jest taki rozluźniony w kilku miejscach. Pocięty, dam go również lekko wyżej. Pamiętajcie, że do gąbki rośliny powinny wejść przynajmniej 2 cm. Dlatego jeśli macie większą kompozycję i rośliny o grubych łodygach, dajcie zdecydowanie więcej tej gąbeczki.
Na samym końcu, jak uzupełnimy już tą kompozycję zielenią, warto obejść ją dookoła, zestawić ją, troszeczkę popatrzeć w dół i przyjrzeć się tym detalom, tym liściom, bo zobaczcie, tutaj ta buczyna jednak jest troszeczkę tu pokancerowana, więc trzeba ją oczywiście odciąć. To są naturalne rośliny, więc zdarza się, że mają jakieś plamy, jakieś niedociągnięcia, gdzieś jest uszczyknięty liść i warto to na tym etapie już wyłapać, wyciągnąć, żeby później nie denerwować się na sali, o kolejny, na sali, że coś wygląda źle. Zawsze można dołożyć kolejny element. Kończyłem już kompozycję, ale odwróciłem się jeszcze w stronę roślin i zauważyłem tą piękną roślinę, którą z pewnością znacie z poprzednich moich filmów, a jeśli nie, to koniecznie zajrzyjcie na kanał i zobaczcie, opowiadałem już o niej. Zobaczcie, jak pięknie ona tutaj wygląda. Dodaję ją pomiędzy te rośliny i ona dodaje co? Moje ulubione słowo, większość z Was już pewnie zna, przestrzeń. Przestrzeń to zdecydowanie jest coś, co ja najbardziej lubię. Jeśli pracujecie z kwiatami i macie problem z zrobieniem klasycznych lub bardziej takich nowoczesnych kompozycji, to oczywiście zapraszam Was do mnie na kursy, gdzie będziemy pracować z takimi kompozycjami i również z innymi. A jeśli prowadzicie firmę i macie więcej pracowników, macie problem z robieniem takich ładnych kompozycji w klasycznym stylu lub nowoczesnym, to koniecznie piszcie do nas. Możemy przyjechać do Was i przeszkolić Wam cały zespół, pokazać, jak dobierać rośliny, jak je układać, tak aby się pięknie komponowały. Koniecznie piszcie i dzwońcie najlepiej do Agaty, bo ona się tym zajmuje. Kompozycja gotowa. Dodałem już właściwie wszystko, co chciałem tam dodać. Po zakończeniu pracy z kwiatami, jak wspomniałem, należy obejrzeć, oderwać te brzydkie jakieś liście, gdzieś tam jakiś płatek zagięty, no i podstawowo wyczyścić to szkło. Lub jeśli pracujecie na takich roboczych, dać to na świeże, ładne, wyczyszczone szkło. No i najważniejsza rzecz to oczywiście podlać tą kompozycję. Delikatnie po trochu, najlepiej byłoby ją dwa razy podlać zaraz po skończeniu i później już podczas stawiania kompozycji na stół, na sali, troszeczkę wody wlać tam do środka. Nie za dużo, żeby nie wylała się podczas stawiania na stole, bo najczęściej te stoły już są ładnie zastawione. Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że podobała Wam się nasza kompozycja i czekajcie na kolejne filmy, bo pokażemy Wam jeszcze coś super ekstra. Pokażę Wam w kolejnym odcinku z tej serii, jak zrobić bukiet ślubny. Zapraszam, włączcie dzwoneczek i bądźcie ze mną razem na kanale.